Siemano, tutaj Kebson i dzisiaj jesteśmy w Gryfinie. Parę dni temu wrzuciłem szaszłyka i burgera z tegoż miasteczka, a dzisiaj mam dla was dwa kebaby z lokalu Kebabarmia, który znajduje się zaraz przy lokalu z szaszłykami. Długa podróż ze Słupska, no może nie taka długa, bo kilka godzin, ale stamtąd wyjeżdżałem, to mówię, musi wlecieć konkretny obiad i takim oto sposobem przetestujemy sobie dziś kebaba w lawaszu oraz bułce. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Na pierwszy strzał lawasz rolo mango z kurczakiem za trzydzieści złotych. Nie wiem, czy z dobrej strony go otworzyłem, bo taki zawijas jak robi się od spodu, ale nie chciałem kombinować, już tylko jadłem tak, jak je otworzyłem. Poprosiłem, czy można zrobić przebitkę, jak wygląda przed zawinięciem i macie jedno ujęcie. Zacznijmy od lawasza. Dawno nie brałem z lawaszem, a patrzę, że jest w ofercie i co najważniejsze, nie jest on traktowany opiekaczem na tyle, że robią się na nim ślady ze spalenizny, a mimo to, mimo wszystko jest podgrzany, ciepły i smaczny, jak w najlepszych knajpach tureckich, które serwowałem już wam na moim kanale. Warzywa przez to nie zaparowały i nie zrobiły się z tego kluchy. Było świeżo, było fresh, a jak jesteśmy przy warzywach, to Gryfino znajduje się niedaleko granicy z Niemcami i czuć tutaj dość sporą inspirację zachodnimi kepsami w wersji Gemüse, ale to i w bułce, bo warzyw jest sporo, i w tym rolo. Warzywka, wszystko e, są soczyste, świeże i wzbogacone w środku o czosnek i mango, które nadawało słodkości. E, warzywa widoczne na ekranie na ujęciach z otwartym lolo, bez zapychaczy. Widać je także w bułeczce, co tam się znajduje, można sobie obczaić. E, całość spora, ale nie jadłem całości, bo chciałem spróbować jeszcze cielęciny. E, kurczak soczysty, ścinany na bieżąco, zresztą dość spory ruch był w lokalu, także donery, donery na obrotach, czyli te obracające się ruszty. Ten konkretnie kurczak, z tego co czytałem, w stu procentach z udek i to czuć, że nie ma takich suchych elementów domieszki piersi z kurczaka, a kto w temacie, to wie, że pierś do kepsa się nie nadaje, bo jest za sucha. Tutaj składniki fajnie dopełniały się smakiem i robotę robiło mango, które co jakiś czas dawało o sobie znać. Sos łagodny fajnie muskał podniebienie, nie był jakiś chamski, czosnkowy, chociaż lekka nuta wyczuwalna. Tak to kebab w rodzaju takich fit, bo bogaty w warzywa i kurczaka, także coś dla osób dbających o linię. Są tu tacy? Na dobicie wleciała bułka, która całkowicie już przypomina niemieckie kepsy, niemieckie donery, bo ten wcześniej to byłby durum, tak by to się w Niemczech nazywało. Bułka dostarczana z lokalnej piekarni była chrupiąca, przede wszystkim nie przesiąkała sosem, utrzymywała składniki, nie rozwalała się, a składników, jak widać, szczególnie warzyw było sporo. Musiałem się trochę przekopać, żeby dostać się do mięsa. No wizualnie jak ten trendy kebab z Berlina, po którego ustawiają się kolejki po kilkadziesiąt osób, Mustafa Gemüse, chociaż tam jeszcze dają grillowane czy tam smażone warzywa. Tutaj mamy wersję fit ze świeżymi, taka bułka dwadzieścia dziewięć złotych, posypany od góry serem feta. Mięso to cielęcina sprowadzana z Niemiec właśnie, no i tutaj mamy ten Punkt zaczepny tej inspiracji do Niemiec. Już po wyglądzie czułem, że może to być, że może tak być, a zamieniłem też parę słów z właścicielem, to powiedział, że takiego mięsa nie ma nikt w okolicy i muszę przyznać, że smakowało to inaczej, było delikatne w smaku, aż rozpływało się w ustach i faktycznie ostatnio chyba coś podobnego jadłem podczas wycieczki do Hamburga. Zresztą seria jest na kanale z Hamburga, można sobie obczaić. Fajnie, że ktoś te zachodnie trendy stara się przenosić na naszą polską ziemię, bo trzeba przyznać, ale przez tę diasporę turecką naszego zachodniego sąsiada kultura jedzenia kebaba jest tam wyż-, na wyższym poziomie. E, świeże warzywa także widoczne na ekranie, autorski sos, który był nieco ostry, e, smyrał trochę podniebienie, ale bez obaw, nie było to nic, co zaburzałoby smaki, a wiecie, że ja działam wedle zasady, że jak jem w jakościowym miejscu, to staram się nie przesadzać z ostrym sosem albo w ogóle z sosami, bo to sprawi, że nie będę czuł tych składników. Także też bardzo udana kompozycja, udana pozycja, choć niestandardowa, także bardziej fit. Dwa kebaby sprawdzone, pojedzone, obiad dzisiaj w takiej formie i jak chcecie zjeść coś lepszej jakości, jesteście z Gryfina albo ze Szczecina, bo to jest niedaleko, to śmiało możecie wpadać, natomiast jest jeszcze właśnie ten lokal z szaszłykami, który nagrywałem obok, też dobry, także on i w tym, i w jednym, i w drugim lokalu były kolejki, także jest wybór, to jest przy jakiejś tam galerii chyba, czy coś, nie wiem, nawet teraz już nie pamiętam. A jak jesteśmy już przy temacie Niemiec, to może by zrobić aktualizację z Berlina. Co o tym myślicie? Pokazałbym trochę więcej takich podobnych do tego warzywnych wariacików. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzu, to może w październiku, bo nie, w październiku nie, bo już mam zajęty, ale w listopadzie można by się tam wybrać. Dajcie znać i podyskutujemy sobie to trochę, jak będę miał czas, to poodpisuję, poserduszkuję komentarze. Dzisiaj było fajnie, choć trochę inaczej. E, widzimy się teraz ze Szczecina, będą filmiki, bo tam byłem przy okazji, to sobie też nagrałem.